Dzień dobry, to my, poszukiwacze wrażeń w Warszawie. Tym razem wybraliśmy się do Łazienek Królewskich. Piękna pogoda, świeci słonko, także stwierdziliśmy, że dzisiaj jest idealna pogoda do tego, żeby nagrać odcinek o właśnie Łazienkach Królewskich, czyli o dawnej rezydencji króla. Jest to również pierwszy odcinek miniserii, którą chcemy Wam pokazać. Miniserii, która będzie związana z największymi parkami, największymi, najciekawszymi parkami w Warszawie. Także koniecznie zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić tej miniserii, która w najbliższych dniach się będzie w miesiącach pojawiała. Pragnę jeszcze tylko dodać, że w dzisiejszym odcinku skupiamy się na historii Łazienek Królewskich, a następny odcinek będzie wirtualnym spacerem, w którym pokażemy Wam dokładnie te wszystkie budynki, które się tutaj znajdują oraz opiszemy ich historię i pokażemy Wam również wnętrza. A teraz już zapraszam do odcinka. Historia tego miejsca sięga tysiąc dwieście sześćdziesiątego drugiego roku, gdy jazdowski gród książąt mazowieckich zniszczony został przez plemiona najeźdźców. Datę tę upamiętnia kolumna usytuowana na skarpie od Alei Ujazdowskich. Otwiera ona historię Łazienek i, Łazie- i Warszawy. Generalnie w średniowieczu w miejscu Łazienek znajdował się zwierzyniec, służący jako teren polowań książąt mazowieckich. W czasach Zygmunta trzeciego Wazy rozpoczęła się budowa Zamku Ujazdowskiego, u podnóża którego w końcu siedemnastego wieku powstały dwa pawilony, ermitaż i łaźnia, dając początek późniejszym Łazienkom Królewskim. We wrześniu tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku Ujazdów wraz ze zwierzyńcem został kupiony przez Stanisława Augusta Poniatowskiego. Przygotowując się do roli króla, szukał on poza miastem miejsca na swoją prywatną rezydencję. Przekształcenie tego miejsca w letnią rezydencję królewską rozpoczęto w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku. Pierwszym budynkiem zbudowanym przez króla w Łazienkach był Biały Dom. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku w miejscu niewielkiej sadzawki powstałej w czasach Lubomirskiego wykopano dwa duże stawy.
Na północ i od południe przebudo- od przebudowanego Pałacu Łaźni na wyspie. Staw południowy otrzymał fantazyjną linię brzegową z romantyczną kępą, na której wzniesiono scenę amfiteatru. Był on wzorowany na teatrze w Heraklum. Drugi teatr na terenie Łazienek powstał w Starej Pomarańczarni. Z racji tego, że park założono na Skarpie Warszawskiej, miał on duże wal- walory krajobrazowe, stwarzając jednocześnie urozmaicone warunki dla flory i fauny. W różnych częściach parku, z jego drzewostanem liściastym i iglastym, siecią dróg, ścieżek, kanałów, wzniesiono niewielkie budynki ogrodowe. Pomiędzy Białym Domem a pałacem na wyspie urządzono szeroką aleję nazwaną promenadą, a na jej skrzyżowaniu z drogą wilanowską wzniesiono altanę chińską. Obszar parku powiększono od strony zachodniej, przenosząc mieszkającą tam ludność do nowej osady. Stanisław August Poniatowski, którego oficjalną siedzibą był Zamek Królewski, przebywał w Łazienkach od końca maja do września. Gościł tam między innymi przedstawicieli innych państw, uczonych czy literatów. Król mieszkał w przebudowanym z pawilonu łaźni pałacu na wyspie. Rodzina królewska w Białym Domu, wyżsi urzędnicy w Pałacu Myślewickim, a niżsi urzędnicy i służba w Wielkiej Oficynie. Po śmierci Stanisława Augusta Poniatowskiego Łazienki przeszły na własność jego bratanka Józefa Poniatowskiego. W latach tysiąc osiemset jeden do tysiąc osiemset pięć w Białym Domu mieszkał w okresie, w okresie letnim król Francji Ludwik osiemnasty. A po śmierci księcia Józefa Poniatowskiego Łazienki stały się własnością jego siostry, a ta sprzedała je carowi Aleksandrowi Pierwszemu. I w taki sposób przez blisko sto lat Łazienki Królewskie należały do carskiej rodziny Romanowów. Pomimo tego było to jedno z ulubionych miejsc spacerów w Warszawie. Romanowie kontynuowali pracę w Łazienkach. Wznieśli między innymi świątynię Sybilli, świątynię egipską czy koszary kantonistów.
Ważnym wątkiem w historii Łazienek Królewskich jest również powstanie listopadowe, ponieważ to właśnie tutaj miało ono swój początek. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku wojska powstańcze zdobyły Łazienki i arsenał znajdujący się w pałacu na wodzie, co było ważnym zwycięstwem w trakcie powstania. A podczas samego powstania Łazienki Królewskie pełniły ważną rolę jako punkt strategiczny i miejsce walki. Do historii przeszła również nieudana próba uprowadzenia księcia Konstantego przez powstańców. Konstanty był wodzem naczelnym Wojska Polskiego i jednym z najbardziej znanych polityków rosyjskich w Polsce. Był on uważany za symbol rosyjskiej okupacji. Dlatego wielu Polaków dążyło do jego schwytania i osądzenia za zbrodnie przeciwko polskiemu narodowi.
Niestety, pomimo opanowania Łazienek przez Wojsko Polskie, udało mu się uciec z warszawskiego Belwederu w przebraniu kobiety.
W latach tysiąc osiemset czterdzieści cztery do tysiąc osiemset czterdzieści sześć w przebudowanym zachodnim pawilonie Pałacu na Wyspie powstała cerkiew świętego Aleksandra Newskiego. Na podstawie porozumienia magistratu i carskiej administracji należącej do Romanowów, zespół pałacowo-parkowy Łazienek i Belwederu był udostępniany dla publiczności. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Park Łazienkowski został ogrodzony, a po wybuchu pierwszej wojny światowej w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście Rosjanie ewakuowali z obiektów w Łazienkach ruchome wyposażenie wnętrz. W okresie drugiej Rzeczpospolitej Łazienki jako dawne mienie carskie przeszły na własność Skarbu Państwa. Wywiezione przez Rosjan ruchome wyposażenie wnętrz zostało zwrócone w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku na mocy traktatu ryskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w zachodniej części parku przy Alejach Ujazdowskich usłonię-, odsłonięto pomnik Fryderyka Chopina. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w południowo-wschodniej części Łazienek wybudowano hipodrom z drewnianymi trybunami, uznawany za jeden z najpiękniejszych tego typu budynków w Europie. I generalnie w dwudziestoleciu międzywojennym Łazienki Królewskie, podobnie jak Zamek Królewski na Wawelu i Zamek Królewski w Warszawie, pełniły funkcję gmachów reprezentacyjnych Rzeczpospolitej. Podczas obrony Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kolekcję państwowych zbiorów sztuki przewieziono do gmachu Muzeum Narodowego, a na terenie Łazienek stacjonowało wojsko. I druga wojna światowa była najtragiczniejszym momentem w historii Łazienek Królewskich. Nazistowska polityka niszczenia symboli narodowych, która doprowadziła do ruiny Warszawę, objęła również pałac na wyspie w Łazienkach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Łazienki zostały zamknięte przez niemieckie władze okupacyjne dla ludności polskiej. trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy wysadzili w powietrze pomnik Chopina. Zlikwidowano również jako instytucję ogród botaniczny, a jego teren przyłączono do Łazienek, którym nadano niemiecką nazwę Seegarten, a wiele dzieł sztuki zostało wywiezionych do rezydencji Hansa Franka w Krzeszowicach. W czasie Powstania Warszawskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku park i pałace ponownie ucierpiały w wyniku działań wojennych. Zniszczeniu uległo wiele zabytkowych budowli, w tym dom wodny, który spłonął w wyniku pożaru. Zniszczono także wiele dzieł sztuki, w tym kolekcję czerwonych grafik. Po upadku Powstania Warszawskiego w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy oblali wnętrza pałacu na wyspie benzyną i podpalili je.
W ścianach częściowo spalonego budynku nawiercono otwory na dynamit, jednak nie wysadzono go w powietrze. Pożary zniszczyły także ermitaż i starą kongerdę, a Pałac Myślewicki, Biały Dom i Nową Pomarańczarnię zdewastowano. Zniszczono rośliny egzotyczne przechowywane w starej i nowej pomarańczarni oraz uszkodzono niektóre rzeźby znajdujące się na terenie ogrodu. Straty w drzewostanie wynosiły około dwudziestu pięciu procent. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Łazienki Królewskie zostały odrestaurowane i ponownie otwarte dla zwiedzających. Przeprowadzono liczne prace renowacyjne, między innymi rekonstrukcję domu wodnego oraz odtworzenie zniszczonej w czasie wojny kolekcji czerwonych grafik. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, od maja do września, po odbudowanym pomnikiem Fryderyka Chopina zaczęły być organizowane niedzielne koncerty chopinowskie. Pałac na wyspie przekazano Muzeum Narodowemu w Warszawie, natomiast Łazienki jako całość podlegały Pałacowi Kultury i Nauki. Ciekawym jest również wątek, że w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt w Pałacu Myślewickim odbywały się poufne rozmowy pomiędzy ambasadorami Chińskiej Republiki Ludowej i Stanów Zjednoczonych, których wynikiem było nawiązanie stosunków dyplomatycznych pomiędzy tymi krajami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Park Łazienkowski, administrowany przez Zarząd Pałacu Kultury i Nauki, został przekazany pod opiekę Miejskiego Przedsiębiorstwa Robót Ogrodniczych. I generalnie w czasach P R L u park był bardzo popularnym miejscem spotkań i rozrywki dla mieszkańców Warszawy. No i obecnie Łazienki Królewskie są najczęściej odwiedzanym parkiem w Warszawie. Park ten przyciąga turystów z całego świata oraz mieszkańców stolicy ze względu na swoją piękną architekturę, malownicze krajobrazy, zabytkowe pałace i pomniki, a także wiele atrakcji kulturalnych i rekreacyjnych. I to tyle, jeżeli chodzi o samą historię Łazienek. W następnym odcinku zabierzemy Was do tych budynków, które widzieliście na tym odcinku w tle. Wejdziemy do środka, poznacie ich historię, zabierzemy Was na wirtualny spacer, także mam nadzieję, że obejrzycie kolejną część z Łazienek Królewskich. To by było na tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Pa, pa.